Hejka, kochani, y, dzisiaj kolejny odcinek y, z właśnie y, Robloxa Adopt Me. I w, y, teraz w dzisiejszym odcinku, tak dokładniej, będziemy trochę przerabiać y, naszą chałupkę. Y, więc tak, robię edit house, bo tak to się robi, jakby ktoś nie wiedział. I teraz tak, tak wygląda pokój na razie zwierząt, ale będzie zupełnie inaczej wyglądać, uwierzcie. I robimy tak. I tu szukamy pets. O. I patrzymy, czy, w sensie patrzę, nie, czy coś mi się na tyle podoba, żebym chciała to dać do pokoju. No nie, nic takiego ekstra. Let's go to the camping. Zaraz pójdziemy na camping. Um, zobaczmy. Czy jest tu moje ulubione może? Dobra. E, na kempingu się wyśpisz. Także idziemy na kemping. Pokażę wam. Tylko na kempingu nie, nie wypijesz niczego, no ale trudno. Dobra. Wrotki ubiorę za, za przejściem, ponieważ ym, tak jakby mnie blokuje zawsze w tym przejściu. Nie wiem, jak to nazwać. No, <clears throat> tak to jakoś dziwnie. Nie wiem, takie jakieś dziwne. Dobra. Przechodzimy i szybko ubieramy wroteczki. Siup, siup, siup. I jedziemy na kemping. Przejdziemy sobie przez środek, żebyście zobaczyli, co tutaj w pięknym mieście mamy. I sobie kupimy chyba Cracked Egga. To jest takie jajko, z którego nigdy nie wiesz, co ci się wykluje. Czy może najprostszy y, jakiś kot, czy może pies, a może jednorożec. Po prostu nigdy nie wiadomo. Dobra, kot se u mnie śpi na rękach. I tu już mu się kemping ładuje, bo miga. A ja w tym czasie go położę też spać. Um, poczekajcie, muszę pojechać. No, jeszcze raz, bo ja po prostu nie ogarniam. Tak trochę. Dobra, dobra, dobra. Okej, i niech se śpi.
Okej. Okay. Kot już się wyspał. Także bierzemy pick up. Pick up. Dobra. I będziemy z nim jechać. Dobra. Dobra. O, okej, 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 okej. Okej. Czekajcie, muszę zdjąć wrotki. Okej, ja sobie, ja sobie kupię tego skorpiona. Teraz. I zaraz się przeteleportujemy do domu. No właśnie piszę I need to shower. E, I'm hungry. Dobra, o nie, ja nie mogę z kotem wypłynąć. Dobra. Och, dobra. Idziemy do sklepu. I też y, Skorpiona też mówiłam, że chcę sobie zrobić neona. Tylko że y, neon skorpion to będzie trochę inaczej tak jakby wyglądać, ponieważ on będzie y, z, z tutaj nas przele, przeteleportowała do y, właśnie tutaj gierki. Ym, I on będzie z czterech. Tak jakby y, będzie robiony z czterech, mm, jakby to wam powiedzieć, ym, czterech zwierząt. Zaraz wam wytłumaczę, bo pójdziemy do tego miejsca, co się robi właśnie na one. Dobra, tylko przejdziemy tą gierkę i no. Jezu, ja mam wrażenie, że ten gościu y, ten jedzie tym autem, a to jakaś baba. Czy to, nie wiem, chłopak, nie wiem. Kurde, cukierek. Cukierki nam się przydają, także no. Powiem wam tak, mi się tak trafia w Adopt Me tak trochę dziwnie z tymi kotami, co ja kupuję, nie? Ponieważ e, mi się trafia tak raz ten czarny kot, raz biały kot, raz czarny kot, raz biały kot. Po prostu tak na zmianę. No nie, te cukierki już zaczynają zanikać. Dobra. Ah.
Okej. Myślałam, że będę musiała zawracać. Tu będę musiała zawracać. Okej. Okej, tutaj i tak bym musiała wycofać, także no. I jedziemy, zaraz e, skończymy trasę naszą. I się przeteleportujemy no i do domu, i do szkoły, ponieważ nasz skorpion też potrzebuje. Okej. Okay. Mały problem z mostem. Okej. I zaraz kończymy gierkę. Jeszcze tylko trzy cukierki potrzebuję. Naprawdę. Trzy. Dobra. Okej, dostaliśmy. Fajnie. Okej, i teraz pokażę wam, gdzie się robi neony. Ktoś poleciał balonem. Bo tutaj jest balon i nim się da latać. I lot kosztuje pięć złotych. W sensie, no ja to nazywam złotych, nie? I tu pod mostem y, jest takie wejście. Tu wchodzimy. I tu mamy miejsce do robienia neonu. I tak, tu sadzamy raz, dwa, trzy, cztery. Możemy też tu. A nie, chyba tutaj jednak nie. Aha, dobra, nie wiem. Okej. I teraz tak, musimy wychowywać każdego z kota. Po kolei. Dobra, ten potrzebuje do domu wszystkiego, więc szybko przeteleportujemy. Okej. I y, on potrzebuje się umyć. Pamiętam. Chyba napić. I jeść. Dobra. Okej. I może mi się zrobi idealnie junior. I będę tak każdego kota junior. Ten się stał, no to go biorę i robię z niego co innego. W sensie biorę innego, żeby też był, tak jakby, nie wiem jak wam to wytłumaczyć, ale ja wam to wytłumaczę. No, w swoim czasie.
Dobra. Niech se je. O, i widzicie, zrobił się junior. E, no dobra, kochani, to no tyle na dziś. Jeżeli wam się podobało, to koniecznie zostawicie łapki w górę, a będę wiedzieć, że częściej muszę robić takie odcinki. I do następnego odcinka z Adopt Me lub ogólnie innego. Bye!